Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Katarzyna Kapusta, Rozmowa Dnia. W województwie śląskim powstaną w sumie 3 centra integracji cudzoziemców. Jakie zadania mają spełniać te miejsca? O tym porozmawiam z Grzegorzem Sikorskim, dyrektorem Wojewódzkiego Urzędu Pracy. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Pana zdaniem, ile osób sobie wyobraziło, że centra integracji cudzoziemców to będą miejsca stacjonarnego pobytu nielegalnych imigrantów?
Nie wiem, ile osób sobie wyobraziło, ale dotarły do mnie takie informacje zarówno w takim oficjalnym przekazie w mediach publicznych, może nie publicznych, w mediach publicznie dostępnych. Chciałbym to zdementować od razu. To nie będą żadne ośrodki recepcyjne czy tego typu ośrodki zakwaterowania. My planujemy przygotowanie centrów integracji cudzoziemców w rodzaju punktów informacji, punktów szkolenia, punktów przystosowania kulturowego osób, które przebywają w Polsce legalnie, po to, żeby mogli bardziej integrować się z naszą kulturą, bardziej adaptować do naszego środowiska, do naszego prawa, i lepiej w nim funkcjonować, ponieważ takich osób mamy bardzo dużo w województwie śląskim.
Głównie z Ukrainy.
Tak, 90%, 95% to możemy strzelać oczywiście, bo obywatele Ukrainy fluktuują pomiędzy regionami w Polsce, pomiędzy państwami w Unii Europejskiej w tej chwili więcej tej powojennej, mówię o wojnie na Ukrainie po 27 lutego 2022, więcej tej powojennej imigracji jest w Niemczech niż w Polsce. Ponieważ no jednak kwestia wynagrodzeń powoduje, wyższych wynagrodzeń powoduje to, że szczególnie ta kadra, czy te osoby najmłodsze wybierają, będąc bardziej mobilne, wybierają na przykład Niemcy do tego, żeby tam pracować, ale nadal przebywa w Polsce bardzo dużo osób z Ukrainy, nie wszystkie często zmieniają pracę, często są to osoby, które chcą otrzymać pomoc w dostosowaniu się w ogóle do warunków życia i pracy w Polsce. Oczywiście istnieją organizacje samych imigrantów z Ukrainy, które pomagają, ale kilka lat temu powstał taki pomysł, żeby stworzyć takie centra. To nie jest nic nowego. Pilotaż został przeprowadzony 2 lata temu w województwie wielkopolskim i opolskim.
Mało tego, w Katowicach już mamy takie centra.
Udany. Tak, w Katowicach są centra. Oczywiście nazewnictwo może być podobne. Dużo NGO-sów tworzyło takie centra, takie punkty, takie przedsięwzięcia, takie projekty. Szczególnie w miastach dużych, gdzie przebywało dużo osób z Ukrainy zaraz po wybuchu wojny. Były to przede wszystkim NGO-sy, ale także samorządy. Samorząd województwa, administracja wojewody. Także była to akcja, musimy sobie przypomnieć te czasy. Teraz trochę już spróbujemy zapomnieć, jak bardzo byliśmy otwarci i życzliwi dla tych ludzi, którzy uciekali przed wojną. Teraz, kiedy ich jest mniej, kiedy może to tak nie jest już takie emocjonalne, tak, to trochę zapominamy i często właśnie ta koncepcja adaptacji imigrantów do naszych warunków życia i pracy w Polsce bywa wypaczana i właśnie czasami niektórzy straszą imigrantami.
Nie ma tego zrywu emocjonalnego, tak. Znaczy, przypuszczam, że niektórzy politycy, chcąc zbić kapitał polityczny, straszą społeczeństwo, że za chwilę będą nam tutaj biegać po ulicach imigranci z maczetami i z nożami i czyhać na nasze życie.
Choć wie pani co, nie chciałbym się wypowiadać na temat tego, co mówią politycy. Ja mogę się wypowiedzieć na temat tego, co jest potrzebne naszej gospodarce i co jest potrzebne naszemu społeczeństwu.
A potrzebujemy legalnych migrantów?
Mamy, wie pani co, w tym stanie demograficznym mamy coraz więcej osób, które odchodzą na emerytury. Proporcjonalnie rok do roku odchodzi coraz więcej, dlatego że ten wiek emerytalny powoduje to i ta nasza gruszka demograficzna, jeżeli chodzi o opis wieków poszczególnych czy ilości osób w poszczególnym wieku. Mamy coraz więcej osób starszych. Średnia wieku wzrasta zarówno pracowników, jak i w ogóle obywateli. Coraz mniej, jeszcze właściwie szybciej maleje ilość osób wchodzących na rynek pracy, czyli młodych ludzi, którzy rozpoczynają czy to szkołę, czy potem pracę. Więc kurczymy się, nasze społeczeństwo, ilość obywateli maleje, a wskaźnik urodzeń jest z roku na rok coraz gorszy, więc
I za chwilkę wrócimy do tej rozmowy, bo teraz przenosimy się do sieci. Moim Państwa gościem był Grzegorz Sikorski, dyrektor Wojewódzkiego Urzędu Pracy. Zachęcam do śledzenia rozmowy na stronie radiopiekary.pl. Wracamy do naszej rozmowy i powiedzmy może o tym, jak rzeczywiście wygląda ten rynek pracy w Katowicach.
no Katowice mają niższą stopę bezrobocia, liczoną oczywiście relacją osób zarejestrowanych do osób, które mogłyby pracować, mają poniżej 1%, nawet w Warszawie jest trochę wyższy. Więc to widać, że nasz rynek jest bardzo chłonny. Pracodawcy potrzebują pracowników. Potrzebują ich bardziej niż kiedykolwiek. Dlatego, że i też nowe roczniki, które wchodzą na rynek, no, są wychowane w takich, mówią o najmłodszym pokoleniu, w takim trochę świecie bardzo łatwym, przyjemnym.
Nowych technologii.
Też nowych technologii, a rynek pracy nie tylko wymaga nowych technologii. Oczywiście coraz więcej miejsc pracy wymaga znajomości obsługi różnego rodzaju systemów, obsługi sprzętu, IT i tak dalej. Ale dalej najwięcej ofert pracy to są oferty w logistyce, w gospodarce magazynowej, w opiece nad innymi osobami, w sprzedaży, w handlu. Oczywiście w każdym z tych zawodów mamy do czynienia z technologiami. W tej chwili już nawet doręczyciel przesyłek robi to na tablecie, musi wiedzieć, jak obsłużyć dany program. Rozwozi towar też wedle systemów informatycznych, ma to wszystko na komórce albo na jakimś specjalnym urządzeniu, więc oczywiście ta technologia jest w każdym zawodzie już, ale wykonanie, ale zapotrzebowanie na kwalifikacje jest bardziej w takim kierunku zawodów potrzebnym nam do takich prostych usług, prac. No jeszcze nie mamy tego zagrożenia, które się gdzieś tam jawi w przyszłości, czyli robotów połączonych z AI, bo to zmieni bardzo rynek pracy, bo to będą roboty, które wejdą w każdym środowisko pracy, nie muszą mieć przystosowanych hal fabrycznych do tego, żeby jakiś specjalny serwis obsługa, tylko to będą humanoidalne roboty, bardzo tanie zresztą z tego, co zapowiada Tesla. I w 2027 na rynek europejski wejdą takie, więc może się rynek trochę zmienić. Ale póki tego nie ma, mamy rynek pracownika, tak.
Póki co mamy rynek pracownika w dalszym ciągu.
Tak.
Wróćmy trochę jeszcze do tych centrów integracji cudzoziemców i tak jak pan wspomniał, do pracowników z Ukrainy.
Jakie korzyści oni dostaną, jeśli się zgłoszą do takiego centrum?
Tak, w centrum przede wszystkim będziemy kłaść nacisk na adaptację do warunków życia i pracy w Polsce, czyli przede wszystkim stawiamy na naukę języka polskiego. Każdą osobę, która jest spoza Unii Europejskiej, bo wiadomo, że obywatele Unii Europejskiej czują się w każdym kraju jak w domu, bo mamy swobodny przepływ pracowników. Ale wszyscy spoza Unii będą mogli otrzymać wsparcie w postaci profesjonalnej nauki języka polskiego. Wie pani, nauka języka jakiegokolwiek zbliża do kultury, w której tym językiem się posługujemy. Jak się uczymy języka angielskiego, nie wiem, niemieckiego, francuskiego, to musimy trochę poznać kulturę. Nie da się nauczyć języka, nie znając historii, nie znając obyczajów, kultury, tradycji danego kraju. I właśnie przez naukę języka najszybciej można zaadoptować do danej kultury osoby, które są imigrantami. Drugie wsparcie, czy drugi rodzaj wsparcia to właśnie wsparcie w obszarze adaptacji już do kultury, tak? Będziemy finansować przedsięwzięcia, które integrują nasze społeczeństwo, a czyli społeczeństwo imigrantów z naszym społeczeństwem. Będziemy też wspierać dane osoby, które się do nas zgłoszą w ramach różnego rodzaju wsparcia w informowaniu, w jaki sposób się poruszać po administracji, w jaki sposób aplikować na przykład do urzędów, które, nie wiem...
Czyli powiedzmy to prościej. Jeżeli przyjdzie do was osoba, która przebywa w Polsce legalnie i powie, potrzebuję pomocy, w sensie nie do państwa bezpośrednio, ale do Centrum Integracji Cudzoziemców, potrzebuję pomocy w załatwieniu urzędowej sprawy, w Urzędzie Pracy, w Urzędzie Miejskim. Rozumiem, że takie instrukcje otrzyma.
Tak, otrzyma pełne informacje na ten temat. Ba, my mamy ten projekt, zresztą to był obligatoryjny wymóg. Ten projekt realizujemy wspólnie z pracownikami wojewody i pracownikami NGO-su, którego wybraliśmy w konkursie. Bo to NGO zajmie się tymi działaniami, jak my to nazywamy, miękkimi, nauka języka, przygotowanie kulturowe i tak dalej. A pracownicy wojewody będą przede wszystkim informować szczególnie o tych prawach i obowiązkach wynikających z pobytu w Polsce. To skróci na pewno ten dostęp do tej informacji czy aplikowania, bo wiemy, jakie kolejki mamy w Urzędzie Wojewódzkim, jeżeli chodzi o wydawanie różnych zgód. Chociaż one są coraz bardziej udrażniane, ale takie centra rozmieszczone lokalnie będą trochę bliższe tym ludziom, którzy nie dają sobie rady z tym. Wie pani, dochodzi też do wielu nadużyć ze strony pseudopracodawców, którzy zatrudniają imigrantów, szczególnie z dalekich krajów.
Powiedzmy wprost, oni ich wykorzystują bardzo często.
Tak, często, ja nie chcę oczywiście mówić, że to robią wszyscy, to jest jakiś tam wycinek tylko sytuacji, ale w takim centrum będzie też można uzyskać pomoc w tym zakresie, czy jestem legalnie zatrudniony, czy ktoś mnie nie oszukał. Wie pani co, ja pamiętam takie wsparcie, jak proponowały kraje, czy realizowały kraje zachodnie wobec Polaków. Na przykład Holendrzy do dzisiaj Ambasada holenderska robi szkolenia z zakresu tego, w jaki sposób uniknąć oszukania przez pracodawców holenderskich. Ze względu chociażby na bardzo specyficzny język, którym są skonstruowane umowy holenderskie, więc my kiedyś też byliśmy w takiej sytuacji, w jakiej są imigranci spoza Unii u nas w Polsce i powinniśmy to chyba lepiej zrozumieć, bo byliśmy, nawet jesteśmy w niektórych krajach bardzo dużą grupą imigrancką.
Ja myślę, że bardzo często o tym zapominamy, jeśli nie doświadczamy tego na własnej skórze.
Tak.
Czy w takim razie w takim Centrum Integracji Cudzoziemców obcokrajowcy mogą liczyć na wsparcie psychologiczne? Mam tutaj na myśli głównie tych, którzy przyjechali do Polski z Ukrainy.
Tak, na pewno będą mogli na to liczyć, to w tak zwanym tym wsparciu miękkim, czyli tym bardziej takim społecznym. Ja tu jeszcze muszę uzupełnić jedną informację, ponieważ my nie działamy w próżni z tymi centrami. Otóż równolegle w tej chwili jesteśmy na końcu rozstrzygnięcia konkursów na tworzenie różnego rodzaju projektów centrów wsparcia imigrantów w obszarze zawodowym. I to ma działać równolegle i wspólnie. I te projekty są finansowane z Regionalnego Programu Pracy, przepraszam, już się zmieniła nazwa programu, z programu Funduszy Europejskiego dla Województwa Śląskiego. I tam będzie można otrzymać wsparcie także w zakresie nauki języka, już o innym charakterze, bardziej zawodowym. Szkolenia zawodowe, wsparcie też psychologiczne, wsparcie dla pracodawców, którzy zatrudniają osoby z Ukrainy. Czyli mamy jakby dwa przedsięwzięcia. Centra. Tutaj mamy wsparcie ukierunkowane bardziej właśnie na naukę języka, na pobyt w Polsce, na te kwestie prawne, administracyjne. I mamy projekty, i ich będzie ich o wiele więcej, i wiele, wiele więcej środków na to przeznaczyliśmy w zakresie już podejmowania pracy i wszystkiego, co się wiąże z łamaniem tych barier w podjęciu pracy. Więc cała polityka wsparcia pracowników i obywateli innych krajów, czy krajów trzecich, jak to się mówi, na rynku pracy w województwie śląskim jest bardzo spójna i moim zdaniem ona odpowiada temu, jakie jest zapotrzebowanie przede wszystkim pracodawców.
To przejdźmy w takim razie może płynnie do tego, co Wojewódzki Urząd Pracy oferuje wszystkim pracownikom, którzy są na rynku. Czy w takim razie mogą liczyć na jakieś szkolenia, na dofinansowanie na przykład do studiów?
Tak, otóż właśnie przez to, o czym mówiliśmy wcześniej, czyli braku rąk do pracy i braku właśnie tych luk kadrowych w przedsiębiorstwach naszego województwa. Jednym ze sposobów na uzupełnienie tych braków jest podwyższanie kwalifikacji, zmiana kwalifikacji, wykształcenia osób, które już pracują, tak aby one bez obciążania ich dodatkową pracą mogły być bardziej wydajne i zastąpić te osoby, których po prostu w danym zakładzie pracy nie ma i najprawdopodobniej nie będzie. Z tego tytułu już od wielu lat zarząd województwa i nawet kadencji, można powiedzieć, zarząd województwa i oczywiście takie jednostki jak my, WUP, które są jego administracją, prowadzimy politykę przede wszystkim wsparcia kształcenia ustawicznego osób dorosłych. Co można otrzymać? No, kiedyś, czy do tej pory mieliśmy taki mechanizm, który finansował, czy dofinansowywał pracodawcom szkolenie pracowników, studia podyplomowe dla pracowników, różnego rodzaju kursy. To się wiązało oczywiście z tym, że pracodawca musiał wchodzić w limity pomocy publicznej, czyli były pewne ograniczenia finansowe, chociaż nie były duże, nie były duże ograniczenia, bo limity są wysokie, czyli mamy 300 tysięcy w ciągu 3 lat, to jest limit pomocy de minimis w Unii. Teraz od nowego sezonu funduszowego wprowadziliśmy dodatkowy mechanizm, który umożliwia samym pracownikom zgłaszanie się o dofinansowanie szkoleń już z własnej inicjatywy, bez udziału pracodawcy. To jest bardzo ważne. Szczególnie zwracam się do pracodawców, żeby nie uczestniczyli w takim procesie, dlatego że właśnie tam nie może być pomocy publicznej, czyli nie może być przysporzenia dla pracodawcy jakichś korzyści, więc to musi być indywidualna zarówno decyzja, jak i realizacja przez pracownika. Chociaż oczywiście pracodawca pośrednio będzie z tego korzystał, bo lepiej mieć pracownika wykształconego, nawet wedle jego modelu opinii i kierunku, ale to zawsze jest dla niego korzyść. 5 tysięcy 5 tysięcy na szkolenie kurs, 10 tysięcy na studia podyplomowe, tylko 5% wkładu własnego, czyli czy ja, czy pani, czy ktokolwiek tutaj obok nas, kto jest tylko pracownikiem, chce na przykład iść na studia podyplomowe, wpłaca 5% od 10 tysięcy i może spokojnie sobie nawet wybrać droższe, jeżeli ma więcej gotówki w kieszeni, ale myślę, że 10 tysięcy to jest rozsądna kwota na studia podyplomowe, które mogą podwyższyć dobrze nasze kwalifikacje. No i 5 tysięcy za szkolenie, kurs, czyli ten wkład własny 5% to jest naprawdę 250 zł. To nie jest dużo. Także bardzo korzystne, a to jest jedyna możliwość, żebyśmy w jakiś sposób zabezpieczali te braki na rynku pracy, więc to nie tylko kwestia migracji.
Czyli bardzo korzystne rozwiązanie dla pracowników.
czy imigracji. Mamy właśnie podwyższanie kwalifikacji, zwiększanie samoobsługi, robotyzacji. To też jest jeden ze sposobów.
Czyli ci, którzy teraz się boją, że Ukraińcy zabiorą im na przykład pracę, są w dużym błędzie.
No wie pani co, jeżeli ofert pracy miesięcznie do samych urzędów pracy spływa około 10 tysięcy.
A zainteresowanych?
A zainteresowanych, wie pani, wszyscy powinni być zainteresowani, którzy są zarejestrowani, ale różnie to bywa z tym zainteresowaniem, bo niektóre osoby, które są zarejestrowane w urzędach pracy, po prostu nie mogą podjąć pracy. Nie zawsze z własnej, czyli z przyczyny, która leży po ich stronie. To są kwestie losowe, to są choroby, to są sytuacja socjalna, materialna. Więc ofert pracy jest tyle, że pracodawcy już przestali trochę wysyłać te oferty do Urzędu Pracy, bo wiedzą, że za bardzo tam już zasoby, które posiadają urzędy pracy, są no, wyczerpane może w tej warstwie tej grupy aktywnych ludzi. Ale ofert pracy, które pojawiają się na zewnętrznym rynku, nie sposób ich nawet zliczyć, ponieważ kanały informacyjne, które używają pracodawcy, są przeróżne. Mamy social media, mamy oczywiście internet, mamy też inne media, chociaż już dawno nie widziałem. Zresztą gazet chyba papierowych już mało kto drukuje. Pamięta pani jakieś takie pachty, praca, tak.
Są jeszcze tacy.
Więc tych kanałów jest tak dużo, te sposób rekrutacji się tak bardzo zmienił, już z rekomendacji pracowników na przykład często pracodawcy rekrutują. Więc ja mogę tylko podać twarde liczby, tylko to, co spływa do urzędów pracy. No ale ta liczba i tak jest naprawdę, no jeżeli mamy miesięcznie 10 tysięcy, tak, w ciągu roku. Oczywiście te oferty się nieraz powielają, ale tak dla wyobrażenia ze skali to mamy, nie wiem, 120 tysięcy rocznie propozycji, tak, które czekają.
<laughs> A beneficjentów?
Wie pani co, beneficjentów bezrobotnych mam zarejestrowanych 62 tysiące osób. W całym województwie śląskim. Przypominam, że pracuje w województwie śląskim 1 700 000 ludzi. Mieszkańców mieliśmy kiedyś 4,5 miliona, teraz mamy 4,3.
A w tym najgorszym okresie dla rynku pracy i pracowników?
Mieliśmy ponad 350 tysięcy osób zarejestrowanych jako bezrobotnych. Mamy najniższą stopę bezrobocia po województwie wielkopolskim w Polsce. Za nami jest Małopolska, Mazowsze, Dolny Śląsk. I trzymamy się mocno na tej pozycji już od wielu, wielu, wielu lat. Więc tak mówię, to co dla pracownika jest dobre, dla pracodawcy nie do końca, więc musimy wspierać w tej chwili właściwie najbardziej pracodawców. Oczywiście nie zapominając o osobach bezrobotnych, bo teraz w zasobach urzędów pracy zostały właśnie te osoby, które wymagają największej uwagi, największej cierpliwości. To jest najdroższa aktywizacja zawodowa, ponieważ te osoby potrzebują wsparcia nie tylko w kwestii przygotowania zawodowego, doradztwa zawodowego, pośrednictwa, ale potrzebują właśnie wsparcia w zakresie społecznym, socjalnym, psychologicznym, zdrowotnym.
Więc to jest o wiele droższe i bardziej żmudne i bardziej długotrwałe, ale też się tym musimy zająć, bo jednak te zasoby dalej nam szczupleją. No i musimy zatrzymywać jak najwięcej osób starszych w pracy. Też przygotowujemy pewne takie poradniki może dla pracodawców, jak próbować zachowywać te osoby w pracy, bo one są w tej chwili bardzo cenne i
Rozumiem, że ma pan tutaj na myśli doświadczenie pracowników starszych.
tak, jak się, sam jestem 50+, więc trochę inaczej zmienia się perspektywa, znaczy inaczej zmienia się postrzeganie samego siebie w miejscu pracy. Czasami kurczowo trzymamy się danego stanowiska lub danego zawodu, dlatego że się już boimy, bo możemy nie być przyjęci do pracy jako osoby starsze.
A zauważa pan taką tendencję, że ci, którzy przeszli na emeryturę, wcale nie chcą odpuścić i dalej chcą być na rynku pracy?
Ale pani mówi dokładnie to, co mówią statystyki GUS-u i ZUS-u. Coraz więcej, z roku na rok, od 12 lat wzrasta w bardzo niewielkim stopniu, ale wzrasta systematycznie co roku liczba osób, które pobierając emeryturę pracują. Więc widać, że ci pracownicy już też widzą to. Ludzie są coraz zdrowsi, żyją coraz dłużej. Przebywanie w domu, czy nawet w miejscu wypoczynku już po emeryturze czasami degraduje psychicznie szczególnie. Posiadanie jednak obowiązków, posiadanie celu dnia, tygodnia, no powoduje, że nasz organizm się bardziej motywuje, mózg bardziej jest aktywny, więc ludzie coraz częściej widzą, że to ma sens. Oczywiście nie zawsze to jest taka praca, którą rejestrujemy. To może być pomoc, nie wiem, rodzinie w jakimś, nie wiem, przy dzieciach, przy gospodarstwie domowym, w firmie i tak dalej. Taka, której nawet nie traktujemy jako pracę. Ale ta aktywność zawodowa powinna być jak najdłużej, bo ci, którzy pracują dłużej, żyją dłużej, chociaż oczywiście w trudnych zawodach, wymagających wysiłku fizycznego, psychicznego, często jest to niemożliwe. No nie można być kierowcą, prawda, zbyt długo, bo jednak te nasze zdolności psychomotoryczne się degradują z wiekiem. Ale można już być na przykład dyspozytorem, tak? I tutaj pytanie, czy zastąpi nas jakiś AI, czy zastąpi tego dyspozytora jakiś robot. Oby nie. Ale póki co warto jest się dokształcać po to, żeby można było pracować w bardziej komfortowych warunkach właśnie jak najdłużej. Także w każdym zawodzie znajdziemy taką możliwość.
I tym optymistycznym akcentem <laughs> przy poniedziałku kończymy naszą dzisiejszą rozmowę. Moim Państwa gościem był Grzegorz Sikorski, dyrektor Wojewódzkiego Urzędu Pracy. Serdecznie dziękuję.
Dziękuję pani, dziękuję państwu.
Dziękuję.